Egzamin ósmoklasisty, zadanie trzecie. Uzupełnij zdania. Wybierz odpowiedź spośród oznaczonych literami A i B oraz odpowiedź spośród oznaczonych literami C i D. I tutaj pierwsze. Wartość wyrażenia trzy siódme plus trzy piąte jest liczbą. I teraz mamy do zaznaczenia A lub B. A to jest mniejszą od jeden, a B większą od jeden. No to pozostaje nam nic innego, jak to dodać, tak? trzy siódme plus trzy piąte. No to, to wyliczmy to sobie. trzy siódme plus trzy piąte i potem zobaczymy, czy, czy to jest mniejsze po prostu od jeden, czy większe od jeden, tak? No i jak się dodaje ułameczki, ułameczki się dodaje, musi być taki sam mianownik. W tej chwili mamy siódemkę i piątkę, mamy dwa różne mianowniki, więc musimy sprowadzić to do jednego wspólnego mianownika. To będzie wspólnym mianownikiem będzie chyba trzydzieści pięć, tak? Czyli tutaj siódemeczkę mnożymy razy pięć i tym samym trójkę mnożymy razy pięć, czyli będzie ten pierwszy ułamek to będzie piętnaście trzydziestych piątych plus i drugi ułamek też będzie miał trzydzieści pięć, czyli tak naprawdę piątkę mnożymy przez siedem, czyli pięć razy siedem jest trzydzieści pięć. No i tym samym licznik też musimy pomnożyć przez siedem, czyli trzy razy siedem jest dwadzieścia jeden. Mianownik przepisujemy, że to jest trzydzieści pięć i dodajemy liczniki. piętnaście plus dwadzieścia jeden jest oczywiście trzydzieści sześć, a to nam daje jedną całą jedna trzydziesta piąta, a to oznacza, że ta wartość wyrażenia jest liczbą większą od jeden, czyli zaznaczamy wariant B, tak? Tutaj też sobie zaznaczmy, że to jest B odpowiedź. I teraz y, drugie zadanie. Wartość wyrażenia trzy siódme minus trzy piąte jest liczbą ujemną lub dodatnią. No i to samo robimy, tak? trzy siódme minus trzy piąte. To samo sprowadzamy do wspólnego mianownika.
siedem razy pięć jest trzydzieści pięć, a trzy razy pięć jest piętnaście, minus w drugim ułamku też będzie mianownik trzydzieści pięć, czyli pięć razy siedem to jest trzydzieści pięć i tym samym licznik też mnożymy przez siedem, czyli trzy razy siedem jest dwadzieścia jeden. I już widzimy, że piętnaście minus dwadzieścia jeden no jest, wynik będzie ujemną liczbą, tak? Czyli to będzie minus sześć trzydziestych piątych. Minus sześć trzydziestych piątych, czyli minus, czyli ujemna liczba, tak? Nie dodatnia. Czyli wartość wyrażenia trzy siódme minus trzy piąte jest liczbą ujemną. Zaznaczamy literkę C. Dzięki bardzo, to wszystko. Subskrybujcie mój kanał. Dawajcie łapki w górę, komentujcie, jeśli macie jakieś inne rozwiązania. Hej, cześć.